Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku i ostatnim z kampanii polskimi jednostkami. Jesteśmy dzisiaj w ostatniej misji, czyli musimy odbronić Wiedeń przed najazdem tureckim. 1683 rok. Jan III Sobieski. Powinniście kojarzyć z historii tę odsiecz, gdzie Polska tak naprawdę uratowała całą Europę przed najazdem tureckim. Zaczęliśmy tutaj od zniszczenia oddziału. Utorowaliśmy drogę naszym tutaj oddziałom, jeżeli chodzi, które tutaj będą na wsparciu. Dostajemy mnóstwo, mnóstwo dostajemy tutaj ukochanej husarii. Naprawdę mógłbym grać samą husarią, tylko dostajemy też kozaków zaporowskich. Siczowy kozak. No i widzicie, tak wygląda Wiedeń. Oczywiście tutaj no jest to minimalistyczne. My musimy tutaj ustawić jednostki w tym miejscu, aby połączyć siły z oddziałami saksońskimi i bawarskimi. Witajcie, nieustraszone oddziały saksońskie podążają z nami do Wiednia. Ok, czyli Saksończyków już mamy. Podejrzewam, że jeżeli tutaj przejdziemy za rzekę, to od razu gdzieś nas tu ktoś zaatakuje. Tak ustawione jednostki, no tutaj jest totalna siła, jeśli chodzi o ostrzał. No i ruszamy tutaj. Siczowy kozak. Przejadą chłopaki sobie na drugą stronę. O, i są oddziały, ok. Trzeba będzie ich sprowokować raczej. Sami nie ruszą tutaj. Ruszą za nami? Okej, ruszają chyba. Straciłem czterech, więc lepiej, żeby ruszyli tutaj za mną. Nierów to raczej nie potrzebujemy teraz. Ale strzelców jak najbardziej. Tak jest. No to właśnie mi chodziło, ale tu chyba nie ma co się bawić. Husaria, niech to załatwi. Szybko, skutecznie. Oni to załatwią w trymiga tych oddziałów naszego rywala, czyli tutaj bardzo słabo byli przygotowani. Malutki oddział, więc ruszamy nadal. Teraz ruszamy na dół, aby połączyć się z oddziałami bawarskimi.
No i tutaj wbijamy się na ostro łuczników, no nie mają szans tak naprawdę. To jest na naszą husarię tacy łucznicy to jest kompletne nieporozumienie, nie mają najmniejszych szans. Dzień dobry, drogi sojuszniku, tak jest, armia bawarska jest już z nami. No i przygotujemy tutaj oddziały i myślę, że zaatakujemy tę stronę. Tutaj są bardzo słabe jednostki, można powiedzieć. Musimy ich wybić tutaj tak naprawdę, nie mają prawa nam dojść. Aha, w ten sposób ustawili teraz łuczników, widzę. Tutaj atak ich jednostek strzelających. Husaria się nimi zajmie. Sprawnie ich tutaj wytłuką. No i co? No nie ma co czekać. Atakujemy frontalnie po prostu. Tak, wytłukliśmy ich. Oj, tutaj tracimy troszkę tych jednostek. Nie. To jest taka masa, muszę powiedzieć, że zobaczcie, oni padają jak muchy praktycznie. Też niemożliwe, że to będą wszyscy. A, są tutaj. Tutaj lekka jazda. Okej, czyli musimy zaatakować Karę Mustafę, gdzie on ma siły. Szkoda, że trochę tą lekką jazdę straciłem, jednak wysyłanie lekkiej jazdy na ciężką jazdę wroga skończyło się tutaj ewidentnie porażką. O proszę, ile tutaj sił mają nasi rywale. Muszą się tutaj też wbić nasze siły. Tak jest. Ależ tych sił tutaj nieprawdopodobnie można powiedzieć. Ło! Ale rzeźnia. Tutaj strzelających od groma mają sił. Ale rzeźnia tu jest. Ale masakra. No.
No straciłem tutaj, zobaczcie, wszystkie jednak. Praktycznie całą jazdę straciłem. Tu chłopacy niech się zajmą tymi. Ależ to jest sieczka. Źle to rozegrałem, no nie spodziewałem się, że tutaj takiego ataku ustawiłbym się lepiej, przygotowałbym się do ataku. I na pewno odniósłbym dużo mniejsze straty. Ale masakra, ale no daliśmy radę. Naprawdę sporo tutaj jednostek wroga padło. Jeszcze mają niesamowite. Jeszcze tutaj jakąś jazdę przygotował Kara Mustafa. Okej, tu jeszcze przygotował kolejną jazdę. Wow! No pikinierzy, no muszą sobie poradzić tutaj pikinierzy. No nie wyobrażam sobie, żeby pikinierzy mieli przegrać z jazdą wroga. No to aż będzie nieprawdopodobne. Nie, na szczęście wygrali, ale ledwo. Przy ogromnym wsparciu tak naprawdę kawalerii Zjednoczonej. No i to jest koniec. Czyli okazuje się, że to było zwycięstwo. Także szybka misja. Dzięki za tę serię i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!